Żywo, a to z tego względu, że chciałam się na wstępie Was zapytać, czy taka forma będzie Wam odpowiadać, jeżeli ja sobie od czasu do czasu spontanicznie tak tutaj żywo ponadaję. A dzisiaj chciałam pokazać, w jaki sposób sobie przygotowuję się. Wiele osób mnie o to pyta, jakie jadam potrawy, bowiem na wegańskiej, a jestem weganką, no czasem trudno o pomysł, że naprawdę tak bogato można sobie urozmaicić menu, że to jest niepojęte. Więc tutaj przedstawiam moją propozycję. Otóż jest to chlebek z kaszy białej gryczanej niepalonej. Bardzo fajna sprawa. Niebawem zamieszczę taki przepis. Z tym, że jak mówię, ten chleb robi się dosyć długo, więc i zrobienie przepisu trochę mi zajmie. No a mam teraz inne zajęcia, więc sobie zrobiłam takie kanapki z tym chlebkiem na bazie tej kaszy gryczanej białej niepalonej. Do tego zrobiłam sobie taki ala serek, no, no coś mi przerwało. Nie jest to tak de facto prawdziwym serkiem, no ale nazewnictwo zostaje, żeby było jaśniej. Na bazie jogurtu kokosowego ze szczypiorkiem i również dodałam ogóreczki kiszone. Pamiętajcie, moi mili, o kiszonkach, spożywajcie je codziennie, bowiem są bardzo dla naszej flory bakteryjnej, więc ja sobie zawsze ukraszam te moje potrawy właśnie takimi dodatkami jak ogórek kiszony, no i szczypiorek. W szczypiorku to jest taka cebulka, w sumie dymka ala szczypiorek, ale jest bardzo dużo siarki, a siarka cudownie wpływa na nasze paznokcie, włosy, na skórę, jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Także można sobie tutaj również dodać czosnek, pokroić na te kanapeczki. No i do tego tutaj są orzeszki brazylijskie, źródło selenu, cudowne źródło selenu oraz orzechy włoskie i orzechy laskowe. Jest to źródło zdrowych tłuszczów, także warto się zainteresować szerzej orzechami. Można te orzechy moczyć przed spożyciem. Pozbawiamy się wówczas kwasów fitynowych, które utrudniają wchłanianie składników odżywczych zawartych w orzechach. Także można sobie je namoczyć na przykład na noc, czy tam na kilka godzin przed spożyciem. Ja czasem moczę, czasem zapomnę, a jak nie namoczę, to się też nic nie stanie. Także tutaj tylko będzie to, że wchłonie się mniej składników odżywczych niż gdyby były wymoczone. Jedynie taka różnica, ale nie są absolutnie trujące, jak to się wszędzie mówi. Także można zjeść i niemoczone i nic się nie stanie. Także bardzo bym Was prosiła w komentarzach, czy taka forma spontanicznych transmisji, jak ja sobie coś przygotuję, no bo nie zawsze mogę nagrać film, ponieważ nagrywanie filmów, no to jest cała taka operacja, muszę ustawić sprzęt, mikrofon, nagłośnienie, oświetlenie i takie tam, a takie spontaniczne transmisje mogę robić po prostu z ręki, więc jak sobie coś przygotuję i będę się z Wami wówczas dzielić, no bo to jest taka inspiracja, że na diecie wegańskiej, na diecie czysto roślinnej również można spożywać przepyszne, przebogate i naprawdę cudowne, cudowne potrawy. Jak tutaj widzicie, ja w ogóle nie stosu-, znaczy nie stosuję, nie jadam i nie polecam produktów przetworzonych. Jedynie tutaj jest właśnie ten chlebek, ale jest to produkt przetworzony wyłącznie przeze mnie. Ja sobie zakupiłam kaszę ekologiczną bio, gryczaną niepaloną, do tego dodałam babki jajowate i jeszcze tam innych mąk i wyszedł mi naprawdę pyszny, pyszny chlebuś. Przepyszny, mięciutki, no cudowny. O, przykleił mi się tutaj orzeszek włoski, ale to nie szkodzi. No i w sumie może byście pytali, <laughs> dlaczego ja tak późno jem śniadanie? Bowiem ja już od jakiegoś czasu codziennie, dosłownie codziennie, bo mój organizm się przyzwyczaił, robię sobie post przerywany. Czyli pierwszy, pierwszy posiłek jem tak około jedenastej, dwunastej, a drugi tak około osiemnastej, dziewiętnastej. No w międzyczasie też może coś tam zjem, także de facto je, jadam trzy posiłki dziennie, ale śniadanie w sumie jest takie, no wiadomo, śniadanie musi być najlepsze, ale obiad, lunch, jak zwał, tak zwał, zawsze u mnie jest jednak większy, bo ja lubię sobie zjeść po południu dosyć dużo, więc może nie drugi posiłek o dziewiętnastej, to jest trzeci, ten ostatni. Drugi to tak jest szesnasta, siedemnasta, no jakoś tak. Nie, nie patrzę, nie patrzę na godziny, do, nie, nie, po prostu nie jem pod zegarek, więc jak poczuję głód, dopiero sobie coś robię, ale ten ostatni, o, to jest ważne. Ostatni posiłek jest tak dziewiętnasta, no czasem mi się zdarzy dwudziesta, dwudziesta pierwsza, jak gdzieś podróżuję i później przyjadę do domu, no to coś tam trzeba zawsze zjeść, bo jestem głodna, na, na przykład po górskich wycieczkach, to wiadomo. Ale to są takie sporadyczne przypadki. Generalnie mam zachowany ten szesnastogodzinny, szesnastogodzinną przerwę od jedzenia i to codziennie, praktycznie codziennie. No i mój organizm się do tego zupełnie przyzwyczaił, więc jak ja rano wstaję, ja w ogóle nie czuję głodu i nawet chyba jakbym zjadła, to raczej nie czułabym się dobrze. Także spokojnie taki post przerywany można sobie prowadzić, jest, jest bardzo, bardzo zdrowy. Jest taki krótki filmik tutaj u mnie w mojej YouTube'owej przestrzeni na temat walorów tego postu przerywanego, ale również <laughs> Irenko, dziękuję Ci za odzew. Witam, taki spontan jak najbardziej okej, super. Super, no spontaniczne nie są takie nagrywane, nie są inscenizowane, nie? Więc jest to po prostu, mówię, nagrywane z ręki, więc tutaj jak będę się mylić, no to proszę, wybaczcie mi, bo gdzieś tam może zgubię jakieś słowo i czy dodam jakieś inne i różnie to bywa. No a zdarzają się również, również takie zdarzenia losowe, jak pies, czy zadzwoni kurier, czy coś tam, no różnie to bywa. Ale w każdym bądź razie właśnie tak myślę, żebym robiła sobie częściej takie właśnie live'y. A tutaj, no bo może się zastanawiacie, co to jest, jak, co to <laughs> jest. To są grzybki. Moi drodzy, to są grzybki, które sobie jeszcze uzbierałam w ubiegłym roku z suszu, a moczą mi się bowiem właśnie na, tą, na ten drugi posiłek, ten obiadowy, będę sobie robiła taką zupę grzybową z tymi grzybkami. No i dodam jeszcze boczniaków. A musicie wiedzieć, że grzyby to jest tak zwane leśne mięso. Ja już to podkreślam nie, niejednokrotnie, ale są bardzo wspaniałym źródłem białka roślinnego. I omamili nas trochę, że grzyby są niestrawne, że tamto, że siamto. Nieprawda. Ja grzyby w swojej diecie spożywam bardzo często, prawie że codziennie. Shiitake, właśnie boczniaki, pieczarki, czy te grzyby, które sobie uzbierałam. Akurat chyba jest to prawdziwe krasnopory. Jest go sporo w lesie, mało osób go zbiera, a jest to przepyszny grzyb. No i jak wchodzę do lasu, tych grzybów jest mnóstwo, one potrafią być naprawdę ogromne, takie mają kapelusze jak głowa. Także jak będę robiła ten obiadek, no to może też podzielę się właśnie z Wami. Gdyby mi coś tam wypadło, to wiadomo, nie, ale jeżeli będzie ku temu okazja, no to też pokażę, jak wyszła mi ta zupka grzybowa. No ja kocham grzyby, kocham i spożywam ich naprawdę duże, duże ilości. Także, kochani, będę kończyć, bo też nie chcę przedłużać, a w sumie już jestem głodna, bo teraz akurat poczułam głód, więc tym przepysznym śniadankiem zaraz się będę raczyła. No jest coś pysznego, tym bardziej, że to wszystko jest świeże. Ja sobie chlebek upiekłam wczoraj, wczoraj wieczorem i zobaczcie, jaki mięciusieńki, no jaki fajny. Wczoraj go upiekłam, więc teraz mi stygł, no i będę go próbować. No już próbowałam, bo oczywiście wczoraj jeszcze na ciepło musiałam spróbować, bo nie mogłam się oprzeć. Takie te chleby właśnie z kaszy gryczanej niepalonej wychodzą. Przepyszne, a do tego to jest fajny chleb, bo to jest chleb żywy, ponieważ yy, sama, sam proces wzrastania odbywa się na zasadzie fermentacji naturalnej. Ja tutaj nie dodaję ani zakwasu, ani żadnych drożdży, tylko przebiega zupełnie naturalna fermentacja. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Miłego dnia. Być może jeszcze się odezwę z tą zupką. Także do zobaczenia. Pa, pa!